Ostatnia w tym roku sesja młodych rajców znacząco różniła się od dotychczasowych obrad. Wszystko dzięki pomysłowi zorganizowania warsztatów bożonarodzeniowych w Muzeum Ziemi Wieluńskiej, do udziału w których zaproszono przedszkolaki.
Co roku próbujemy organizować właśnie sesje świąteczne w jakichś ciekawych miejscach, żeby tak troszeczkę odpocząć od tej sali, gdzie zazwyczaj się to odbywa i tak w spokoju, może takiej bardziej przyjaznej rodzinnej atmosferze przeżyć tą ostatnią naszą wspólną wigilię. Wymyśliliśmy w tym roku, żeby zaprosić na sesję przedszkolaków i razem z nimi wspólnie zrobić świąteczny łańcuch, który potem będzie sprzedany na jakiejś charytatywnej aukcji.
Robienia ozdób choinkowych uczył dzieci Tomasz Spychała, kierownik działu etnograficznego Muzeum Ziemi Wieluńskiej.
Każdy z uczestników, który przyszedł do muzeum na tą wyjątkową radę młodzieżową miejską i zaproszeni goście, czyli przedszkolaki, osoby dorosłe, samorządowcy, żeby wynieśli swój koszyk na orzecha, bowiem wieszamy bombki, wieszamy różne inne ozdoby, które kupujemy w sklepie, ale zapominamy o tym, co było najważniejsze na choince: jabłko, orzech, które miały symbolizować zdrowie, siłę i o tym zapominamy. A tak prosto to powiesić na naszym zielonym drzewku. A żeby orzech łatwo można było powiesić, trzeba go było włożyć do specjalnego koszyczka. I właśnie taki specjalny koszyczek każdy z nas tutaj postara się wynieść swój własny z orzechem, żeby był silny przez cały najbliższy rok.
W robieniu ozdób przedszkolakom pomagali też młodzi radni, radna Janina Zapłotna i wiceburmistrz Magdalena Nowicka.
Jeszcze nie wiem, nad czym pracuję, ale wykonujemy wszystko zgodnie z poleceniami. Na razie mamy...
Koszyczek.
Koszyczek na choinkę, tak?
Tak. Taką trawkę też na orzeszka.
Przedszkolaki i młodzi rajcy byli zachwyceni warsztatami.
Mi się podobają bardzo.
To będzie coś na choinkę, jakaś ozdoba?
Myślę, że tak. Koszyczek, jakby bombka na choinkę. Jak pan powiedział, szczęście daje, tak? Czy tam moc? Nie wiem. <laughs>
Miło jest spotkać się przy tak dużym stole, żeby poczuć tą magię świąt?
No oczywiście, no, jeszcze z maluchami. Bardzo, bardzo fajna przyjemność.
Pomysł przypadł do gustu także dyrekcji przedszkola, która liczy na to, że zostanie kontynuowany w następnych latach.
Zawsze, kiedy muzeum zaprasza nas na warsztaty, staramy się uczestniczyć w tych warsztatach. I to w zależności od tematyki, czy są to święta Bożego Narodzenia, czy święta wielkanocne. Jak również przy innych okazjach przychodzimy do muzeum.
Dzięki warsztatom Magia Świąt udzieliła się też wiceburmistrz Magdalenie Nowickiej i radnej Janinie Zapłotnej.
Prawda, już wczoraj się zaczęło od mojego udziału w jasełkach przygotowanych przez Szkołę Podstawową nr 4 i powiem, że to były moje pierwsze chwile, kiedy mogłam poczuć, że święta się zbliżają. Bardzo się cieszę, że mogę też uczestniczyć w warsztatach. To dla mnie nowość, bo pierwszy raz z przedszkolakami tutaj wykonuję jakieś ozdoby świąteczne. Myślę, że to fajna, fajna zabawa.
W tym roku właściwie nie ma żadnych, ponieważ wyjeżdżamy na święta właśnie do wnuczka i prawnuczki.
Daleko?
Za granicę do Anglii.
No, nie będzie pani tęskniła za naszymi polskimi świętami?
No, my będziemy tam polskie święta Potrawy będą, potrawy tradycyjne znajdą się na stole, są tam sklepy polskie, także nie ma żadnego problemu.
Czyli tradycyjne potrawy znajdą się na stole.
Oczywiście musi być tak jak u nas, jakbyśmy byli w domu.